Cześć, chciałam Wam dzisiaj pokazać bazylię. Jest połowa sierpnia i bazylia zaczęła wytwarzać pędy kwiatostanowe. Ja próbuję to zahamować, ten wysiłek rośliny i dlatego uszczykuję albo też ucinam, żeby jak najmniej ta roślina po prostu wypuszczała tych pędów kwiatowych i jak najmniej, żeby się osłabiała. Tu systematycznie ona wypuszcza i dlatego takie małe zawiązki kłosów kwiatostanu należy ucinać albo uszczykiwać. Jeśli są już większe, wtedy najlepiej uciąć. I ja tutaj ucięłam już takie pędy i tu widać, że bardzo dużo jest listków, także szkoda tego wyrzucać i można wtedy sobie pozrywać te listki, natomiast te zesztywniałe pędy po prostu wyrzucić na kompost. W ten sposób odmładza się roślinę, także ona do przymrozków, ponieważ ona jest ciepłolubna, prawda, i pierwszy przymrozek większy to potrafi ją po prostu zmrozić. Ale w ten sposób bardzo długo można cieszyć się bazylią w swoim ogrodzie, ciągle uszczykując te kwiatostany i takie uszczykiwanie też powoduje, że roślina się rozkrzewia, bo ona w tym momencie już zaczyna drewnieć. Te pędy stają się takie sztywne, zdrewniałe, dlatego tylko teraz pobiera się te listki. Czyli takie cięcie odmładzające bardzo korzystne jest dla rośliny, dla jej żywotności, rozkrzewiania, no i nie traci tych walorów smakowych. Chciałam Wam też pokazać lubczyk, ponieważ jest już połowa sierpnia, on tak zniszczony przez słońce, mimo nawodnienia, tak słabo wygląda. Lubczyk wypuścił już pędy kwiatostanowe, nasiona są dojrzałe, ja za chwilę je utnę i zbiorę. Natomiast od środka ta roślina cały czas sobie wytwarza świeżutkie pędy, także myślę, że mimo późnej pory, po oczyszczeniu rośliny jeszcze będzie kolejny jesienny zbiór tych liści. Chciałam Wam teraz pokazać, jak przycięłam lubczyk. Czyli najpierw wycięłam grube pędy i te grube pędy One powinny być wycięte, żeby nie uszkadzać karpy, która znajduje się w ziemi, żeby nie uszkodzić szyjki korzeniowej. I po ucięciu tych grubych pędów teraz w bardzo łatwy sposób dochodzimy do środka rośliny i tutaj już nie ma potrzeby nawet wycinania, dlatego że te uschnięte wszystkie gałązki, one same wychodzą. Gdyby nie wychodziły, to wtedy, prawda, nie można wyrywać, tylko po prostu wycinać sekatorem. I tutaj w ten sposób bardzo ładnie można właśnie odmłodzić ten lubczyk. Tutaj jeszcze, żeby ładnie to wyglądało, ja wytnę te pędy, które wcześniej ucięłam, bo żeby zmniejszyć tą ilość pędów kwiatostanowych, które lubczyk w ciągu sezonu wypuszcza. I ponieważ roślina ta wysiliła się już, prawda, na nasiona, bo ona już zawiązała nasiona i te nasiona są dojrzałe, teraz dobrze by było troszeczkę jeszcze zasilić, żeby jak najdłużej ten lubczyk można było sobie zbierać. Nasiona są już dojrzałe, czyli w ten sposób już roślina jest odmłodzona. Można jeszcze dokładnie to wszystko powyrywać, żeby te brzydkie liście pousuwać. I w ten sposób mamy odmłodzony lubczyk, czyli nie powinno się w całości go ścinać, dlatego że szkoda, tylko po prostu wyciąć te zeschnięte rośliny. Nie rośliny, tylko pędy. Tutaj zebrałam już nasiona i widać, że to są takie baldachy, które są pełne nasion. One już się wyłuskują i tutaj troszeczkę jeszcze je podsuszę na słońcu, właściwie w półcieniu i będzie można je wysiać, bo chyba najlepszym terminem teraz jest wysiew tych nasion, dlatego że roślina w tym momencie wytworzyła te nasiona i one same nawet powinny spaść z rośliny w czasie wiatru czy w czasie deszczu i ona się sama rozsiewa, czyli to jest najlepszy termin wysiewania nasion lubczyku. Kolejnym ziołem, które można odmładzać w czasie całego sezonu wegetacji, jest mięta. Ja akurat tutaj mam miętę strąg, czyli wystarczy poucinać właśnie te pierwsze kwiatostany, które są, żeby, to są młode sadzonki, w tamtym roku jesienią sadzone, także ona jest jeszcze mała, Ale właśnie powinno się ucinać te pędy, żeby nie doprowadzać do zawiązania nasion, dlatego że mięta, ona sobie rozrośnie się poprzez korzenie boczne, bo jest byliną, prawda? Ona zamiera na zimę, a wiosną wypuszcza nowe pędy, także cały czas należy przycinać i najlepiej zbierać sobie te pędy, żeby do suszenia. Akurat ta odmiana mięty strąg jest rewelacyjna. To jest niesamowity smak i zapach mięty. Myślę, że taki na pewno silniejszy niż mięta pieprzowa, a jest to nowy gatunek mięty. Także jest to kolejne zioło do odmładzania, żeby do samych mrozów można je było zbierać. Odmładzać też można szczypiorek, ten szczypiorek siedmiolatka, bo wiosną, prawda, on odbija sobie świeżutki, natomiast w ciągu lata stają się, jak wytwarza pędy kwiatowe, on pięknie kwitnie, wtedy te jego liście stają się takie bardzo sztywne. Zasychają, wtedy w połowie lata należy przyciąć i piękny, świeżutki szczypiorek wychodzi. Rukolę ja tutaj posiałam, ale tak samo można ją przycinać. Też odświeżyłam pietruszkę naciową. To jest pietruszka naciowa, którą nawet zbieram zimą. Ja jesienią przykrywam włókniną, także w naszym klimacie przy ociepleniu, po ociepleniu naszego klimatu to jednak i zimą można zbierać zioła. Tutaj mam kolendrę, ona już zakwitła właśnie i można ją tutaj przycinać i wtedy ona sobie świeża odbije. Także jest to też takie fajne zioło. Tutaj już nowe gałązki są na tych przyciętych pędach, także to są bardzo żywotne rośliny. Część ziół już zebrana, bazylia, lubczyk, szałwia. A przy okazji chciałam Wam pokazać moje dzisiejsze zbiory, czyli pomidory, fasola masłowa, fasolka szparagowa. Zaczęły się już maliny, co mnie ogromnie cieszy. Skończyły się borówki, a zaczęły się maliny. Kalarepa, dynia, Pomidory żółte, malinowe, niesamowite. Te są olbrzymie, piękne. Ogórki dzisiaj jeszcze nie zdążyłam zebrać. W każdym razie takie cuda przyrody, cuda ogródka, co daje wielką satysfakcję i radość, którą się z Wami dzielę i życzę Wam też takiej radości z uprawy warzyw.